Jeśli jako facet po trzydziestce nie masz swojego porannego rytuału, to od samego początku dnia oddajesz ster swojego życia w ręce chaosu, przypadkowości i cudzych oczekiwań. Poranek to nie jest czas na przypadkowe scrollowanie czy snucie się po mieszkaniu z kubkiem kawy. To jest jedyny moment w ciągu dnia, w którym masz pełną kontrolę nad tym, kim chcesz dzisiaj być i jak chcesz funkcjonować. Bo potem wciąga cię wir obowiązków, spraw do załatwienia, nagłych zadań i ludzi, którzy wymagają od ciebie więcej niż jesteś w stanie dać, jeśli wcześniej nie zadbałeś o siebie. Poranny rytuał to nie moda ani głupi trend z Instagrama, to narzędzie, które ustawia ci dopaminę, testosteron, poziom energii i jasność myślenia na resztę dnia. Kilka prostych działań, światło dzienne zaraz po przebudzeniu, zimna woda na twarz albo prysznic, dwie minuty intensywnego ruchu, jedno proste zadanie na start, to wszystko są naturalne aktywatory, które mówią twojemu ciału i umysłowi. Dzisiaj działamy, dzisiaj bierzemy odpowiedzialność. A wiesz, co się dzieje, kiedy tego nie robisz? Dryfujesz. Budzisz się i od razu wpadasz w tryb reagowania zamiast działania. Nie masz planu, więc realizujesz cudzy. Nie masz intencji, więc rzucasz się w dzień bez kierunku, a potem wieczorem znowu zadajesz sobie to samo pytanie. Dlaczego znowu zmarnowałem dzień? Nie musisz od rana robić godzinnych medytacji czy trenować jak żołnierz. Wystarczy, że poświęcisz choćby dziesięć minut, żeby przejąć kontrolę nad sobą i swoim nastawieniem. Poranek to twój fundament. Jeśli będzie mocny, dobrze zbudowany, to reszta dnia nie rozpadnie się przy pierwszym kryzysie. Jeśli to czujesz, zostaw lajka i dowolny komentarz.